P K P Intercity od samego początku jest liderem, jeśli chodzi o kwestię przewożenia bezemisyjnie. Wiadomo, że są jeszcze źródła dostawy energii, które nie są zeroemisyjne, natomiast my jako przewoźnik narodowy przewozimy pasażerów, gdzie ślad węglowy jest dużo mniejszy niż na przykład ślad węglowy pozostawiony przejazdem samochodowym czy przejazdem lotniczym. Na przykład przejazd to jest samochodowy to jest trzykrotnie mniejszy ślad węglowy, prze-, przelot samolotem to jest ośmiokrotnie mniejszy ślad węglowy. Przede wszystkim inwestujemy w nowoczesny tabor, tabor ekologiczny. Wyposażyliśmy lokomotywy w liczniki, dzięki temu możemy zastosować w przyszłości eco-driving, czyli możliwość, y, e-, efektywnej jazdy przez maszynistę bez zatrzymywania się pod semaforami. Dzięki temu nie będzie dużego poboru energii w czasie rozruchu. Wtedy wiemy o tym dobrze, że lokomotywa pobiera najwięcej mocy, a przy zastosowaniu eco-drivingu maszynista będzie mógł płynnie taką jazdę wykonywać. I to jest numer jeden, jeśli chodzi o kwestię związaną z przyszłością w dziedzinie efektywnej jazdy. Nowoczesny tabor to przede wszystkim nowoczesne, ekologiczne, zamknięte wagony, czyli toalety z zamknięciami, to jest pod względem też efektywności ochrony środowiska. Jak również nie zapominajmy, że budujemy również stacje postojowe. Stacje postojowe, które będą miały również fotowoltaikę na dachach. Budujemy taki nowy program, czyli jesteśmy na etapie zrobienia audytu w spółce pod względem, gdzie takie stacje mogą być przy wykorzystaniu fotowoltaiki wybudowane. Znaczy wiemy, w jaki sposób będą wybudowane, ale chcemy stwierdzić, w którym miejscu, na jak, w jakim miejscu na dachu będą takie panele położone. Sytuacja od dwudziestego czwartego lutego zmieniła się wszędzie, nie tylko w P K P Intercity, ale w całym świecie, bo wiemy o tym dobrze, że poprzez tę wojnę bardzo dużo energia wzrasta, tak? Czyli cena energia również dla odbiorcy takiego jak P K P Energetyki będzie duży wzrost. Dlatego też podjęliśmy działania, żeby szukać oszczędności, jeśli chodzi o energetykę. Szukamy roz-, różnych rozwiązań. Na pewno, tak jak pan redaktor powiedział, czy zmienia. Na pewno sytuacja zmienia, bo też uczy oszczędności. Motywujemy też, y, nasze społeczeństwo, żeby podróżowali pociągiem, dlatego że pozostawiając, e, samochód, oszczędzamy środowisko. I, i też, e, my wtedy zwiększamy efektywność podróży, bo nie zapominajmy, że pociąg, jeżeli jest wypełniony w stu procentach, wtedy jest bardziej ekonomiczny z punktu widzenia też oszczędności energii, bo w tym momencie pobór energii, przeliczając na jednego pasażera, będzie dużo efektywniejszy, więc zachęcamy ludzi do podróżowania. Mamy nowoczesne też, e, oferty, nowe, dedykowane. To też zmienia się dzięki temu, że przyspieszyliśmy w dziedzinie rozwoju. Nie zapominamy też o tym, że wojna spowodowała to, że Spółka musi dynamicznie patrzeć na przyszłość. Z tego względu, że jeżeli będziemy inwestować w nowoczesny tabor, w nowoczesne stacje postojowe, spółka staje się zeroemisyjna. Wojna jak gdyby przybliża, tak? Moim zdaniem ta sytuacja, która jest na Ukrainie, spowodowała to, że my jesteśmy bardzo zaangażowani w temacie pomocy stronie ukraińskiej, o czym już dwudziestego czwartego migranci mogli się przekonać, kiedy spółka P K P Intercity uruchomiła ponad dziesięć tysięcy wagonów, czy dodatkowych, czyli wzmocniliśmy pociągi. Cały czas rozwijamy się. Ja myślę, że dla nas motywacja to jest od samego początku, kiedy w dwa tysiące szesnastym roku wprowadziliśmy nową strategię taborową, która pokazała, że, pokazało, że można inaczej spojrzeć na kolej. Kolej jest nowoczesnym przewoźnikiem Intercity, więc myślę, że jeśli chodzi o przyszłość, możemy być spokojni, ponieważ już w tamtym tygodniu podpisaliśmy, poinformowaliśmy o tym, że będzie ogłoszony przetarg na czterysta pięćdziesiąt nowych wagonów, czy nowoczesnych wagonów, ekologicznych wagonów, bo nie zapominajmy o tym, że tabor jest nowoczesny, z zamkniętym obiegiem, przy zastosowaniu też nowoczesnych stacji postojowych i myślę, że to nas mobilizuje, bo sytuacja, która jest kryzysowa, też powoduje, że łatwiej nam się rozwiązuje, pokony, pokonuje problemy, bo jesteśmy do tego gotowi.